Dojechaliśmy do Zabrza, Stadion Górnika, odebraliśmy koszulkę z autografami piłkarzy. Jest Sławek ze mną.
Cześć Qesek, witaj. Powodzenia życzę Ci.
Lecimy dalej. Moi drodzy, musimy na speedzie iść totalnym na lotnisko, bo zaraz na samolot odleci. Mamy godzinę czwartą, zbliżamy się do Poznania. Zostały trzy stadiony trzech drużyn. Warty Poznań, Lecha Poznań i Pogoni Szczecin. To się robi naprawdę bardzo realne, żeby udało nam się to wyzwanie zrealizować. Siemanko moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Qesek. W dzisiejszym filmie bardzo nietypowa akcja. Postaram się odwiedzić wszystkie stadiony Ekstraklasy w dwadzieścia cztery godziny. Wydaje się to niemożliwe, ale jednak opracowaliśmy trasę, dzięki której jest to do zrobienia. Zanim przejdziemy do samej podróży, to chciałbym Wam powiedzieć, że ona niesie za sobą jeszcze bardzo szczytny cel. Pomagamy szesnastoletniemu Jackowi Koniecznemu, który jest reprezentantem Polski w Futbolu, zbiera na protezę. Potrzebne jest ponad osiemnaście tysięcy złotych. Już ruszyła zrzutka. Jeśli chcecie coś płacić od siebie, to link macie w opisie, ale ja dodatkowo robię tutaj akcję od siebie. Od każdego klubu z Ekstraklasy postaram się wziąć koszulkę z autografami piłkarzy. Te koszulki, jak już oglądacie ten film, możecie licytować na moim Facebooku. Cała kasa z licytacji zostanie przekazana dla Jacka, na jego zbiórkę, na jego cel, dlatego pomagamy razem. Teraz się pakuję, zaraz ruszam do Gdańska, ponieważ tam nocujemy i jutro o siódmej startujemy w niesamowitą podróż. Zbliżają się święta, robię dzisiaj dla Was zarąbisty film, więc czas na super konkurs. Mam dla Was do rozdania szesnaście piłek Pumy. Dlaczego szesnaście? Ponieważ dzisiaj postaram się odwiedzić szesnaście stadionów w Ekstraklasie. Aby wziąć udział w tym konkursie, musicie zostawić łapkę w górę, zasubskrybować mój kanał i w komentarzu napisać, jaki jest Wasz ulubiony klub z Ekstraklasy i dlaczego. I chciałbym Wam jeszcze przypomnieć, że z kodem Qesek macie dziesięć procent zniżki w sklepie piłkarskim Ergol. Zbliżają się święta, więc może chcecie coś kupić jeszcze bliskim, dlatego zachęcam Was do korzystania z tego kodu. Ostatnio tam weszły takie fajne koszulki Pumy w kolaboracji z Neymarem, więc zachęcam Was do kupowania. Link jest w opisie, a teraz jedziemy do Gdańska. Zostało jeszcze trochę czasu do wystartowania, jeśli chodzi o całą akcję ze stadionami. Aktualnie zbieramy się z hotelu, no i jedziemy, idziemy po panka, lecimy na stadion, więc trzymajcie za nas kciuki. Panek postawił nam samochód, bardzo dziękuję. Właśnie teraz go wynajmę na aplikacji Panek, link do tej apki też znajdziecie w opisie tego filmu. Ogólnie my wynajmujemy to na dwadzieścia cztery godziny, ponieważ no, mamy do pokonania stadiony właśnie w takim czasie. Jest to taki pakiet, który po prostu opłaca się go kupić. E, dodatkowo jest tam też wiele innych funkcji. Jeśli macie jakieś pytania, to śmiało piszcie na Instagrama Panka, tam ludzie będą Wam udzielać informacji, jeśli macie jakieś pytania. No i teraz po prostu zarezerwuję ten samochód. Zaraz powinien się otworzyć. Działa. Wybija siódma zero zero, zaczynamy wyzwanie, odpalam stoper. Teraz mamy dwadzieścia cztery godziny, żeby odwiedzić wszystkie stadiony Ekstraklasy. Robimy to między innymi dla Jacka. Stadion Lechii Gdańsk. Lecimy dalej, dawajcie.
Jesteśmy przed Płockiem, trzeba zatankować furę. Dojechaliśmy. E, trzeba zalać tutaj do pełna bak, żeby móc cisnąć dalej. Ogólnie nasza trasa wygląda tak, że jesteśmy, że jedziemy teraz do Płocka, następnie kierujemy się na Białystok, potem do Warszawy, lecimy z samolotem z Warszawy do Rzeszowa, następnie do Stali Mielec, później Cracovia, Wisła Kraków, Podbeskidzie Bielsko-Biała, e, następnie mamy Raków Częstochowa, Górnik Zabrze, Piast Gliwice, e, Śląsk Wrocław, Zagłębie Lubin, Wartę Poznań, Lech Poznań i Pogoń Szczecin. Teraz trzeba iść szybko zapłacić. E, karta flotowa zawsze jest w schowku, pamiętajcie. Dziękuję bardzo, do widzenia. Spoko rzeczą jest to, że wszystko się obsługuje aplikacją, nie trzeba mieć nawet kluczyków. Daj, wsiadamy, bo nie ma czasu. Dawaj z drugiej strony. Moi drodzy, dojechaliśmy właśnie do Płocka, odebrałem też już koszulkę, już Wam pokazuję. Jest to koszulka podpisana przez wszystkich zawodników Wisły Płock, proszę bardzo. Tą koszulkę możecie licytować u mnie na Facebooku, pomagamy Jackowi, zbieramy mu na protezę. Tak jak widzicie, czekajcie, chodź się trochę odsunię z kamerą. Pokażemy ludziom. Ja już włożę koszulkę do samochodu, zaraz zrobimy z nią zdjęcie. Stadion Wisły Płock, robimy fotę, jesteśmy, drugi stadion zaliczony i zaraz jedziemy dalej. Czas mamy bardzo dobry, więc mam nadzieję, że będziemy cisnąć. Bardzo dziękuję Wiśle Płock za zorganizowanie koszulki. Teraz ciśniemy dalej. Do zobaczenia na kolejnej lokalizacji, teraz Białystok. Dojechaliśmy właśnie do Białegostoku, do Jagiellonii, jest Błażej z nami.
Siema, miło.
Przekazuję swoją koszulkę. Zobaczcie, i teraz też się Błażej na niej podpisze. Ją będziecie mogli licytować na Facebooku. Pieniądze oczywiście zostaną przekazane dla Jacka. Jest autograf od Błażeja. Dziękuję bardzo za koszulkę. Fajnie, że wpadłeś, że mogliśmy się spotkać.
Proszę bardzo.
Eee, jeszcze jedna rzecz. Poprosiłbym o podpisanie piłki.
Super, że możemy pomóc.
Bo dzisiaj trochę zimno jest. Ja też się podpiszę, bo jeszcze tutaj przyszedł właśnie kolega po stadion, widz. Cześć, śmiało, zapraszam. Jak jesteś z nami, jak już jesteś pod stadionem, to piłka dla Ciebie. Jak po, ostatnim razem nagrywaliśmy odcinek z stadionów, to tutaj nie dojechaliśmy, nie zostawiliśmy piłki, dlatego teraz zostawiamy. Piłka jest Twoja, koszulkę zabieram ze sobą. Oglądasz Jagiellonię? Jesteś kibicem? To Błażeja na pewno kojarzysz i kciuki trzymasz za niego tam, czyści na obronie. Lecimy dalej, tutaj jest kamera, <laughs> lecimy dalej.
Powodzenia, powodzenia wam życzę.
Jedziemy teraz do Warszawy i wszystkiego dobrego, Błażej. Dzięki za koszulkę.
No, wzajemnie. Cześć.
Robimy teraz e, zmianę. Ja już odchodzę od kierownicy, teraz Sebastian usiądzie, robimy zmianę i ważne jest to, że jak wy też jedziecie z znajomymi samochodem, pankiem i chcecie, żeby druga osoba jechała, to musicie się zalogować na swoje konto na aplikacji, więc ja teraz zaloguję się, żeby nam nikt samochodu tutaj teraz nie buchnął, nie? Bo na piechotę do Warszawy lecieć to będzie trochę jednak przypał. Rozpocznij wynajem.
Okej. Dobra, już teraz, już, już teraz możesz kierować.
Dziękuję bardzo.
Więc lecimy dalej do Warszawy. Musimy się spieszyć, bo zostało naprawdę mało czasu. szesnasta dwadzieścia pięć mamy lot, pokazuje nam, że będziemy czternasta pięćdziesiąt dwa na stadionie Legii, więc trzeba mocno się spiąć, żeby zdążyć na pewno na ten samolot, więc będą na pewno emocje. Dobra, słuchajcie, dojechaliśmy na stadion Legii Warszawa, mistrz Polski z poprzedniego sezonu. Ola w imieniu Legii przekaże koszulkę z autografami zawodników właśnie drużyny stoli- ze stolicy Polski. Bardzo się cieszę, że także włączyliście się do akcji i jestem mega zadowolony i mam nadzieję, że pomożemy razem Jackowi. Oczywiście link do zrzutki jest w opisie, przypominam tak tylko, jakby ktoś nie wiedział.
Tak jest. Nasza ekipa jest dzisiaj w Krakowie, więc jestem przedstawicielem z tego naszego domu i przekazuję Ci koszulkę z podpisami wszystkich zawodników. W ogóle jak usłyszeliśmy o tej akcji, to od razu postanowiliśmy się włączyć, bo sami też działamy z akcją Supermistrzowie i pomagamy właśnie dzieciom z Legia Football i nie tylko. I jak zobaczyłam, przeczytałam opis na zrzutce tam u Jacka, no to stwierdziłam, że też jest takim supermistrzem i jako Legia przekazujemy też prezent dla niego oprócz tego i mamy nadzieję, że to będzie cegiełka do nowej protezy, a to no po prostu, żeby mu było miło.
No rzucę, dokładnie.
I w środku oprócz jakichś tam prezentów jest też medal dla supermistrza.
Możesz podejść, chodź pokażemy, co się znajduje w środku.
<laughs>
<laughs> Jakiś ten.
Dla supermistrza i jakieś tam różne upominki, więc yy, przekazuję Ci.
Bardzo dziękujemy.
Mam nadzieję, że Jacek będzie zadowolony. Trzymamy za Ciebie kciuki i wszystkiego dobrego.
Jacek, to dla Ciebie, przywiozę Tobie prezent. E, koszulka będzie oczywiście licytowana na moim Facebooku, potem pieniądze wszystkie zostaną przekazane na zrzutkę. Ola, bardzo dziękuję, fajnie, że zostałaś i przekazałaś mi te rzeczy. Co ciekawe, zdążę jeszcze na mecz, bo Wisła gra w, znaczy Legia gra w Krakowie i około godziny dwudziestej będę właśnie w Krakowie, czyli to będzie podczas meczu.
No właśnie. Tak. No właśnie miałam powiedzieć, że może się spotkacie.
No to ja wchodzę na stadion normalnie, nie no, nie wpuszczamy w tym czasie niestety, no ale no co, jedziemy dalej, bo mamy samolot zaraz, więc trzeba szybko uciekać, żebyśmy zdążyli. Dziękuję bardzo. Wszyscy zawodnicy się podpisali. Ola, bardzo dziękuję, że przekazałeś koszulkę, że też, no, musiałaś zostać w Warszawie?
Bardzo proszę. <laughs> Tak, ale <laughs> tak, taka jest prawda, że miałam dzisiaj jechać do domu, ale stwierdziłam, że zostanę na szczytny cel i też spotkać się z Kacprem.
Jaka jest prawda?
No i włączamy się do akcji.
W takim razie, a dobra. W takim razie bardzo dziękuję i no niestety muszę już zawijać na samolot, bo zaraz może być tak, że nie zdążę, więc wtedy bym musiał dłużej zostać w Warszawie. E, widzimy się później. Do zobaczenia. Moi drodzy, musimy na speedzie iść totalnym na lotnisko, bo zaraz na samolot odleci. Nie wiem, zostało chyba z trzydzieści minut do odprawy. Ogólnie bilety już mamy, ale trzeba szybko cisnąć, wiem, że tutaj z samochodami. Tam zostawiliśmy panka eee, i lecimy po prostu. Zobaczcie, już lotnisko Chopina jest przed nami. Udało nam się dojechać na lotnisko, mamy godzinę piętnastą czterdzieści, zostało czterdzieści minut do lotu, więc jesteśmy trochę przed czasem. Baliśmy się, że nie zdążymy, na szczęście udało nam się dojechać na czas. Koszulka z Legii Warszawa została odebrana, teraz lecimy do Rzeszowa, następnie kierujemy się do Stali Mielec i o godzinie siódmej mam nadzieję, że będziemy już w Szczecinie. Teraz chwilę odpoczniemy, usiądziemy, ewentualnie coś zjemy i do zobaczenia w Rzeszowie.
No i jesteśmy na miejscu, Rzeszów. Moi drodzy, doleciliśmy do Rzeszowa. Odbieramy już panka, trzeba go teraz odblokować, dzwonię na infolinię. Lecimy teraz do Stali Mielec. Dojechaliśmy do Stali Mielec, jak widzicie tutaj czekali na mnie widzowie. Jest godzina osiemnasta, no prawie trzydzieści. Teraz lecimy do Krakowa. Fajnie, że przyszliście, wielkie dzięki. E, warto mieć takie wsparcie właśnie w widzach. I lecimy do kolejnej miejscowości. Dojechaliśmy do Krakowa, jesteśmy przy stadionie Cracovii. Odebraliśmy także koszulkę z autografami piłkarzy. Bardzo dziękuję Cracovii za przekazanie tej koszulki. Więc teraz lecimy na stadion Wisły i widzimy się za chwilę. Dojechaliśmy na stadion Wisły Kraków, jesteśmy w Krakowie, jest Sławek ze mną.
Cześć Qesek, witaj. Powodzenia życzę Ci.
Lecimy dalej.
Świeża koszulka, Michał Mak dzisiaj w pierwszym składzie gra, właśnie mecz się zaczął. Ja pędzę zaraz na mecz, tu są podpisy piłkarzy Wisły. Przekazuję Ci koszulkę.
Super, dziękuję. Widzę, że po tobie numer tutaj ten przejął.
No, przejął mój numer, przejął siódemkę.
Siódemka. Dzięki wielkie, Sławek, ja Ciebie też nie zatrzymuję, wiem, że oglądasz i wszystkiego dobrego.
Słuchajcie, trzymajcie, lećcie, lećcie, lećcie. Powodzenia.
Dostaliśmy koszulkę od e, Wisły Kraków, teraz możemy wiesz, żywika zbić.
Dokładnie, dokładnie. Cieszę się, że wróciliście.
Znajduje się tutaj koszulka. Bardzo dziękujemy za wręczenie. Zostanie ona przekazana na licytację, a wszystkie pieniądze zostaną przekazane na Jacka Koniecznego, który zbiera na protezę nogi, więc bardzo dziękujemy.
Wszystkiego dobrego, bardzo dziękuję, że mogliśmy dołączyć. Jedźcie bezpiecznie i, i, i powodzenia w dalszej akcji.
Dziękuję bardzo. Jeszcze może zdjęcie byśmy zrobili z przekazaniem koszulki. Jesteśmy teraz pod stadionem klubu Podbeskidzie Bielsko-Biała. W tym klubie gra Jacek, dla którego zbieramy kasę. Podbeskidzie przekazało koszulkę z autografami wszystkich piłkarzy. Tą koszulkę także możecie licytować na moim Facebooku. Lecimy teraz dalej. dziewięć na dziesięć. Gdzie jesteśmy?
W Częstochowie!
Raków Częstochowa, stadion za naszymi plecami. Odwiedzamy, jesteśmy, meldujemy się tutaj i jedziemy dalej. Moi drodzy, dojechaliśmy do Zabrza, stadion Górnika. Idę teraz po koszulkę, bo czeka na mnie na recepcji. Lecę i zaraz tutaj do Was wracam. Dzień dobry, ja po odbiór koszulki. Dobra, odebraliśmy koszulkę Górnika Zabrze. Bardzo fajnie, że włączyli się do akcji. Dziękuję oczywiście wszystkim osobom z Górnika, które zaangażowały się właśnie do tej akcji. Jest koszulka z autografami piłkarzy, więc tak ona się prezentuje. Teraz zrobimy z nią zdjęcie.
Do końca wyzwania zostało sześć godzin trzydzieści jeden minut i czternaście sekund. Teraz jesteśmy przy stadionie Piasta Gliwice. Tutaj z tego miejsca chciałbym serdecznie podziękować Patrykowi Lipskiemu, który przekazał swoją koszulkę, na której podpisali się wszyscy zawodnicy Piasta Gliwice. Patryk, wielkie dzięki, pozdrawiam z tego miejsca bardzo serdecznie. No i teraz jedziemy na Śląsk Wrocław. Nasz kolejny przystanek to Śląsk Wrocław. Bardzo dziękuję za przygotowanie koszulki. Ona zostanie przeznaczona do licytacji. My się teraz spieszymy i lecimy dalej. Jesteśmy na trzynastym stadionie Ekstraklasy. Zbliżamy się powoli do końca. Tam jest stadion Zagłębia. Bliżej nie jesteśmy w stanie podjechać, no niestety się nie da, więc w tym miejscu tutaj to nagrywamy. Szybko nagrywamy teraz Instastory, robimy zdjęcie i lecimy dalej. Moi drodzy, jesteśmy na trzynastym stadionie Ekstraklasy. Jeśli chodzi o naszą trasę, zostały jeszcze trzy. Teraz Zagłębie Lubin. Mamy godzinę czwartą, zbliżamy się do Poznania. Zostały trzy stadiony trzech drużyn. Warty Poznań, Lecha Poznań i Pogoni Szczecin. To się robi naprawdę bardzo realne, żeby udało nam się to wyzwanie zrealizować. Tutaj liczy się już każda minuta, ciśniemy, dajemy z siebie sto procent. Ja już nawet nie czuję tego zmęczenia, czuję się po prostu zadowolony, że jesteśmy w stanie to zrobić. Jako pierwsi w Polsce odwiedzimy wszystkie stadiony Ekstraklasy w dwadzieścia cztery godziny. Jedziemy i zaraz widzimy się na miejscu. Jestem pod stadionem Warty Poznań w Poznaniu. Dziękuję bardzo Warcie za przekazanie koszulek. Ja już muszę jechać od razu dalej. Czas ucieka, jest go bardzo mało. Do zobaczenia. Jesteśmy przy stadionie Lecha Poznań. On jest w naszym tle. Mamy tutaj koszulkę z podpisami wszystkich zawodników. Bardzo dziękujemy panu kierownikowi drużyny, Mariuszowi Skrzypczakowi, a także Puszce, bo to jest jego koszulka z meczu z Ligi Europy. Taki t-shirt trafia do nas, on będzie do licytacji. Teraz już jedziemy dalej. Został ostatni przystanek, Pogoń Szczecin. To musi się udać. Lecimy, moi drodzy. Godzina szósta trzydzieści. Jeszcze mamy trzydzieści minut, a my już znajdujemy się pod stadionem Pogoni Szczecin, który jest e, ciągle w budowie, w przebudowie. Możemy tutaj teraz zobaczyć właśnie jedną z trybun. Ale ten stadion się prezentuje. Wow. Wiecie, co się znajduje za moimi plecami? Wiecie, która jest godzina? Jest godzina szósta trzydzieści trzy. Mamy jeszcze dwadzieścia siedem minut, żeby dojechać na stadion Pogoni Szczecin. Ale ten stadion już jest za moimi plecami. Moi drodzy, mamy to. Odwiedziliśmy wszystkie stadiony Ekstraklasy w dwadzieścia cztery godziny. Była to bardzo męcząca i trudna trasa, ale też niesamowita. Zobaczcie zresztą na filmie, co się działo. To naprawdę nie było łatwe. Ja bardzo się cieszę, że oprócz tego, że odwiedziłem te stadiony, mogłem pomóc Jackowi. Zebraliśmy koszulki od praktycznie wszystkich klubów Ekstraklasy i te koszulki będziecie mogli licytować u mnie na Facebooku, a cała kasa zebrana z licytacji zostanie przekazana na zbiórkę dla Jacka. Jacek zbiera na protezę, więc na pewno mu pomożemy i uda się mu zbierać na jego wymarzony cel. Moi drodzy, ja na pewno to wszystko podsumuję w poście na Instagramie, bo ciężko mi jest opisać te emocje, które tutaj teraz towarzyszą, więc czekajcie na post. Teraz ja tutaj dokończę film na YouTubie, e, ponieważ dalej tutaj nagrywamy odcinek. Udało się to zrobić. Napiszcie, jakie wyzwania być kolejne. Ja myślałem, żeby może odwiedzić Bundesligę, może odwiedzić pierwszą ligę. Piszcie w komentarzach, jak to widzicie. No jak widzicie, za moimi plecami jest stadion Pogoni Szczecin. Żeby nie było, żeby nie było, moi drodzy.
Tak jak mówiłem, szósta trzydzieści cztery. Jeszcze zostało trochę czasu. Ja na pewno chcę podziękować Pankowi, który udostępnił nam naprawdę bardzo dobre samochody. Nimi mogliśmy bezpiecznie i szybko dojechać do celu. Na pewno chciałbym też podziękować Radkowi Majewskiemu, z którym właśnie pisałem o tej akcji jakiś czas temu przed. E, też mnie zmotywował do tego, żeby po prostu pojechać. E, no i Radek, w takim razie pozdrawiam. Dziękuję także Wam, widzom, którzy po prostu oglądali ten film, którzy śledzili tą całą relację na Instagramie, którzy pisali e, miłe słowa w komentarzach, w, w wiadomościach prywatnych, ale też osobom, które przychodziły po stadiony. Moi drodzy, to była naprawdę zajebista akcja i wydaje mi się, że zrobiliśmy kawał dobrej roboty. Dla mnie jest to zarąbisty projekt, który udało się zrealizować. Wyznaczyłem sobie taki cel na dwa tysiące dwudziesty rok. Mimo tego, że ten rok był po prostu dziwny, to udało się zrobić na koniec coś zajebistego. W takim razie dziękuję Wam za oglądanie Stadion Pogoni Szczecin, a teraz zobaczcie, jak wyglądała nasza trasa. Pozdrawiam serdecznie. Do miłego.